Zdziwion 6. Co będzie, gdy w gdybinach wszystkie bębny świata wyruszą o świcie do walki o lepszyny życiwne? Co będzie w cobędziach, jeśli w Jaślinach łabędzi śpiew da znak do odwrotu lub ktoś w Kosinach podrzuci kukułcze jajo z atomu na głowy uśpiwne, śniące o rajach? Co będzie w Sobędzinach dreszczy, bez Jezusa podającego rękę na znak zwycięstwa, synogarlic spokoju, co będzie w Sobędzinach, na uczcie apostołów z mistrzem zdrożonym drogą krzyżową, co będzie w Trzybędziach przed siedmioma słowami skrzyżnymi, przypowiedź o dzisiejach raju, krzyżuj się, krzyżuj, słowo z milczeniem przygotowanym na dobre znaki, na powitanie oświtaniami świata, orlego świtania husarskich skrzydeł.